Cześć, witam w kolejnym odcinku na tym kanale Lolgierd 2008. Jak widzicie, za mną jest tutaj twierdza netherowa. Coś tam spada. No więc od razu bardzo fajnie. Szukałem sobie tak w netherze jej. Znaczy no, dokładnie to nie jej szukałem. Tylko po prostu się przechadzałem po netherze. No i na nią wpadłem przypadkiem. Więc się z tego bardzo cieszę. Ciach, ciach. Teraz musimy się gdzieś dostać. Ciach, ciach, lecimy. Jesteśmy w fortecy. Blaze. Gdzie one są? Okej. Zajdźmy pewnie, bo tu gdzieś pewnie też druga skrzyneczka będzie. O, są brodawy. Czyli to, co jest mi bardzo potrzebne. Bo pomiędzy tamtym, między odcinkami sobie zbudowałem moją hodowlę, znaczy na hodowlę. No bo nie miałem brodawek jeszcze wtedy jeszcze więcej. Ale na brodawki miejsce w moim domku. Więc fajnie. No i jak szybciej wróćmy do tamtego labiryntu po skrzyneczki, bo chyba nie chcemy stracić jakichś siodła czy coś. Rzadkich itemków w Minecrafcie naszym. Tutaj. O. Ciach. I tu jest krzyżowanko. Konany.
Tylko się... O nie! A, dostałem, ale... Znowu muszę... Nie, nie muszę go pokonać. Muszę się stąd wynosić. Proszę. Znaczy nie wynosić, tylko ogólnie z całego. Nie mam nic do jedzonka. Okej. Tak. Ale on jest niecelny. Ale chcę różdżki. Tędy nie przejdę. Czekam. Okej, uciekajmy. Dopóki mamy efekt, to idziemy pokonać Blazy. O! Widerowy efekt. Ale mnie mocno tutaj atakowały. No! Kurde. Ciężko jest w tym netherze. Wracamy tam. Zaraz tam wrócimy. Tylko tutaj to sobie ładnie posadzę. Ciach, ciach, ciach. Ładna tutaj lawa.
Jeszcze by się jej trochę to przydało, no ale jest. I trochę, więc fajnie, że już jest. No a my chodźmy do tego netheru dalej. Netherowe cegły sobie zostawmy w tych ważniejszych rzeczach. Złotą zbroję, siodełko. Będzie. Jeszcze z tego grzybka tutaj. O, tutaj. Właśnie takie coś sobie zrobiłem. No i tu chcę zrobić sobie... Nie. Takie coś. No. I tutaj będziemy mieli alchemiczne rzeczy. I jedno krzesiwo. Tak, o. No więc mamy tutaj takie. No więc chodźmy do portalu. To tylko potrzeba by trochę sobie secik naprawić. Buty i klatę. W ogóle nie wiem, czy widzieliście. Zapomniałem wam to pokazać, że mam nowego tego skina. Ale klatka, buciczki. Mikołaja spodnie. No i lecimy do tego netheru. Trzy odcinki takie z netheru. Teraz i potem będą kolejne. Jakieś tam. Musimy, no, się do naszej tej, czy kiedyś do Endu wybrać. Jeszcze dużo rzeczy jest do robienia na Minecraft życie naszej serii. Więc nie bójcie się, że się skończy czy coś, bo ona będzie trwała jeszcze trochę na pewno.
Teraz jesteśmy w Netherze. A potem będziemy... Kiedyś jeszcze będziemy w Kresie. No. 9 minut odcinka. To będzie taki, no, nie będzie za długi odcinek. Myślę. Więc to się... Tutaj idzie ostatnio, tutaj. Raz. Walczyłem z gastami, więc to jest... Tu jest tyle ognia, takie dziury są, bo tu była wojna z gastami wielka. To się tam teraz idzie. Tylko brak gastów. Uff. Dobrze, że nie ma gastów. Bo ich nie lubię. Kto je lubi? W ogóle. Nie wiem dokładnie, jak to się szło do tej. Ale to będzie bardzo ryzykowny skok. Myślę, że może zostaniemy już w domu. Ja myślę, że raczej już zostaniemy. Trochę będzie tutaj było netherowej świątyni. Trochę netheru, ale trochę też wolnego świata by się też przydało. Chodźmy sobie nowe. I chodźmy po motykę, to sobie powiększymy farmę. Chodź, tutaj ciach 12 tego wszystkiego. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11.
Sobie się raz, dwa, trzy. Tam mamy troszkę trawki, to wszystko skosimy sobie tak szybko. Może mam trochę ziarenek w skrzyni dużej. Dwa, a tu też widzę jedną trzcinę. Trzcina też się może przydać. O. A, znaczy. To jeszcze dwa. Z tamtej trawki naprawdę mi nic nie wpadło. Zostaje chociaż. Raz, jeszcze jeden. To nie jak sobie rośnie trzcinka. O, tu jeszcze jest. Tu. Jedna. Oby nam coś wpadło tutaj, bo szkoda byłoby mi, że mi nic nie wpadło. Bo chciałbym bardzo zrobić ostatni. Jego mi brakuje. O ja cię. O, tak, tak, tak dużo. I mamy. Tak się ciebie oswaja. Co ty lubisz? Co jedzą lamy w Minecrafcie?
Jak się robi? Robi. Tu chciałem. Tutaj najlepiej. Nie wiem, gdzie to jest. Co tu jest? Gdzie jest? Płotek. Płotek. Tu płotek. Jest. To tak się robi to. Netherowy płotek. Jest netherowych cegieł płotek. A ja chcę drewno. No gdzie są płotki? Ja cię. To jest takie trudne, że znaleźć płotki. Furtka. Furtkę się robi tak. Nie. Tak, tak. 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 Więcej patyków. Tak, tak, tak. Tak to się drabinkę robi. Nie wiem. Ty, jak się robi? A tu jest płotek, Jezus. No więc, ja chcę porobić. Dobra, tyle starczy, ale się tu namęczyłem, serio? Nie umiem sobie zrobić tego. Płotka. Chodź, chodź, chodź. Chodź. Tu zrobić? Ale niżej trochę, okej. Patrz, leć tutaj. Ciach, ciach. Ale ty jesteś nie do zniesienia. Do usuwania płotków. Lamo, o jest. Nie, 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 nie ruszaj się. Zakazuję. Nie. Nie, nie.
Nie ruszaj się! Nie wiem, co ty jesz nawet. Jest! Ciach, ciach. Ciach, ciach. Ciach. Wrócę tu. Ale na razie tu zostań. A, w końcu się udało z tą lampką. Trzeba jej zrobić dywanik na plecy tylko, żeby było. Wiadomo, że jest moja. Bo jest moja. Tylko moja. Oj, właśnie. Tamto trzeba skończyć. Raz, dwa. O, zapomniałem dodać lampek. Ciach, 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 ciach. Teraz nie powinno zamawiać. Okej. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!